Dzień dobry Państwu, z tej strony Jakub Bodziony i zapraszam na podcast Kultury Liberalnej. Dzisiaj specjalny odcinek, ponieważ zajmujemy się tematem elektrowni atomowej w Zaporożu i szerzej energetyki, wykorzystaniem energetyki czy broni energetycznej właśnie w konflikcie, w wojnie w Ukrainie. W piątek Rosjanie zajęli elektrownię atomową Zaporoże, największy tego typu obiekt w całej Europie. Podczas rosyjskiego szturmu budynki elektrowni zostały ostrzelane, a na jej terenie wybuchł pożar. To wywołało ogromne obawy wśród obywateli w całej Europie, którzy boją się powtórki katastrofy w Czarnobylu. Te obawy jeszcze bardziej podsyca fakt, że Rosjanie w pierwszych dniach wojny zajęli również Prypeć i teren tak zwanej zony wokół dawnej elektrowni w Czarnobylu. Czy grozi nam ryzyko katastrofy nuklearnej? Czy Rosjanie mogą szantażować Zachód i Ukrainę bronią energetyczną? O tym rozmawiam dzisiaj z profesorem Kacprem Szuleckim, członkiem redakcji Kultury Liberalnej oraz ekspertem Norweskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych. Cześć, dzień dobry, witam cię serdecznie.
Dzień dobry. Witam, witam, dzień dobry.
Zacznijmy w takim razie od tego, co stało się w piątek na terenie samej elektrowni w Zaporożu. Rosjanie zajęli, zajęli jej teren w nocy, część z budynków została ostrzelana, a na terenie zakładu wybuchł pożar. Na chwilę obecną mamy informację o tym, że w elektrowni pracuje ukraińska obsługa, ale pod nadzorem Rosjan. Czy możemy mieć pewność, że rzeczywiście nie doszło do żadnego uszkodzenia, rozumiem, tego reaktora i czy jakichś konkretnych części elektrowni, które groziłyby mm, jakimś e, potencjalną katastrofą?
Oczywiście nie wiemy do końca w stu procentach, co tam się dzieje, ale wszystko wskazuje na to, że, że jakby takiego zagrożenia nie ma, dlatego że uszkodzenie reaktora takiego typu, czyli jednak współczesnego reaktora jądrowego, to nie jest wcale łatwa sprawa. To nie, nie wystarczy trafić go jednym, nie wiem, pociskiem artyleryjskim, czy nawet rakietą Grad, czy, czy nawet samolotem. A tutaj nie doszło w ogóle do, do trafienia samego budynku reaktora, tylko budynku stojącego w okolicy, który, który się zapalił. Ale oczywiście jakby te obawy są zrozumiałe i nawet Międzynarodowa Agencja Energii Jądrowej, Atomowej, przepraszam, mówi o tym, że no jakby sytuacja jest niepokojąca o tyle, że właśnie ten nadzór rosyjskich wojskowych nad cywilną obsługą elektrowni budzi pewien niepokój, no bo nie wiadomo, czy to nie może doprowadzić na przykład do tego, że jakieś procedury bezpieczeństwa zostaną przerwane czy, czy, czy zmienione. No i to jest właściwie jedyna obawa tak naprawdę. To znaczy nie sam atak, tylko to, co, co tam się dzieje i czy, czy na pewno wszystko jest pod kontrolą. W tej chwili tam działają cztery reaktory i, i tak jak mówiłeś, to jest jedna z największych elektrowni jądrowych na świecie.
Mhm. A czy w takim razie te skojarzenia, które wydaje mi się są dla tych młodszych z nas naturalne, czyli ta Fukushima i dla troszeczkę starszych osób um, Czarnobyl, czy one są w jakiś sposób uzasadnione, czy jakby te sytuacje, w których doszło do tych dwóch poprzednich tragedii, w jakiś sposób są porównywalne z obecnym ryzykiem właśnie w Zaporożu?
Wydaje mi się, że nie należy tutaj straszyć i, i siać paniki, to znaczy Rosjanie, wszystko wskazuje na to, że nie zajmują tych elektrowni, niedziałającej elektrowni czarnobylskiej i, i zaporowskiej, i rzeczywiście działającej, po to, żeby doprowadzić tam do jakiegoś wypadku czy, czy katastrofy jądrowej. Oni zajmują dlatego, że to jest infrastruktura krytyczna. Tak samo zajmują elektrownie węglowe, o czym oczywiście my nie mówimy, no bo to kogo to interesuje, <laughs> prawda? To nie jest coś, co, co trafi na czołówki gazet. Zajęcie elektrowni jądrowej rzeczywiście od razu budzi te skojarzenia i, i obawy. Słyszałem, że w Polsce, tak samo jak w Norwegii, jod zniknął już z aptek.
W Finlandii i w Austrii również.
Tak, tak, rzeczywiście, ale to też w Norwegii to się zaczęło już wcześniej, dlatego że tutaj raczej obawa dotyczy ewentualnego konfliktu jądrowego niż tego, że jakaś elektrownia zostanie wysadzona, czy coś się w niej stanie. No właśnie, tak jak jakby pierwsza sprawa jest taka, że gdyby Rosjanie rzeczywiście chcieli doprowadzić do skażenia jądrowego, no to mają do tego inne narzędzia i to całkiem dużo, to znaczy chodzi o głowice jądrowe. Czy możliwa jest powtórka czegoś takiego jak Czarnobyl czy Fukushima? No, problem jest taki, że rzeczywiście z używaniem energii jądrowej wiąże się pewne ryzyko. Ono jest nieduże, ale oczywiście nie da się go w pełni wyeliminować. Wypadek w Czarnobylu i ten w Fukushimie były kompletnie inne. Elektrownia w Fukushimie była oczywiście zbudowana, jakby ulepszona po to, żeby przewidywać różnego rodzaju możliwe scenariusze, ale nie wszystkie scenariusze zawsze da się przewidzieć. Więc tak naprawdę jedyna obawa jest taka, że ten dodatkowy czynnik ryzyka, który jest wprowadzany przez wojskową obecność na terenie elektrowni, może spowodować to, że jakaś ścieżka wydarzeń, która jest nieprzewidziana, się otworzy i, i rzeczywiście coś mogłoby się stać. Natomiast ja uważam, że to jest wydarzenie o jakby bardzo, bardzo, bardzo niskim prawdopodobieństwie i jeszcze raz podkreślam, Rosjanom z całą pewnością możemy to powiedzieć, nie chodzi o to, żeby tam doprowadzić do wypadku, tylko chodzi o to, żeby kontrolować dopływ energii do ukraińskich miast, czyli tak naprawdę właśnie to, o czym wspomniałeś na początku, to jest element pewnego rodzaju broni energetycznej, którą Rosjanie w ten sposób będą mieli dodatkowo.
Zaraz jeszcze do tego przejdziemy, a powiedz jeszcze, jakiego typu ryzyko nam grozi, to znaczy co w wypadku, gdyby faktycznie do takiej awarii miało dojść i skąd też czerpać informacje na temat ewentualnych zagrożeń, bo to oczywiście wiąże się również z tą wojną informacyjną i propagandą, która jest obecna w, w obu stronach konfliktu, tak? To znaczy zarówno Ukraińcy wykorzystali, wykorzystywali zarówno zajęcie tak zwanej zony czarnobylskiej, jak i właśnie tej elektrowni Zaporoże, aby wywrzeć w jakiś sposób presję Zachodu na Rosjan, jak i Rosjanie teraz pewnie będą, tak jak mówisz, wykorzystywać to dalej i też jakby ten, przede wszystkim ten czynnik psychologiczny, ten element strachu, tak aby właśnie społeczeństwa zachodnie, bojąc się, wywarły jakąś presję na przykład na, na własne rządy, tak aby one dogadały się jakoś z Rosją. Skąd powinniśmy czerpać informacje i jakby w jaki sposób możemy się czuć bezpieczniej w chwili obecnej?
Pierwsze pytanie dotyczyło tego, jaki jest potencjalny jakby charakter tego jakiegoś wypadku, który mógłby się tam zdarzyć. Nie jestem w stanie na to odpowiedzieć, dlatego że jakby nie jesteśmy w stanie przewidzieć żadnego scenariusza. Wiadomo, że raczej nie chodziłoby tutaj o żaden wybuch, czyli coś, co spowodowałoby nagle, tak jak było w Czarnobylu, że, że tworzy się jakaś chmura radioaktywna, która jest w stanie podróżować na, na, na duże odległości. Więc raczej chodziłoby tutaj ewentualnie, jeżeli w ogóle coś by się działo, to, to o skażenie lokalne, a znowu to powoduje, że to jakby ten scenariusz jest bardzo mało prawdopodobny, no bo tam właśnie są ci rosyjscy żołnierze, którzy w ten sposób jakby sami by na siebie sprowadzali zdecydowanie duże, duże nieszczęście. Także myślę, że możemy w ogóle to jakby wykluczyć, natomiast jeżeli chodzi o, o źródła, to czego powinniśmy słuchać, to, to Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej to jest na pewno dobre źródło. Oni są bardzo konserwatywni w sposobie raportowania na temat czegokolwiek, co się dzieje w elektrowniach jądrowych. Jeżeli oni mówią, że należy jakby wyrazić pewien niepokój, to jakiś niepokój należy wyrazić, ale oni też nie będą siali paniki. Dlatego, że rzeczywiście Rosjanom chodzi o to, żeby mieć dodatkowy element jakby tej, tej wojny informacyjnej, czyli to jest kolejny news, którym można w mediach społecznościowych na przykład gdzieś tam który można rozsiewać i, i, i dokręcać do niego jeszcze różne narracje. Natomiast Ukraińcy oczywiście wykorzystują to w inny sposób, to znaczy wiedząc, że, że, że jest jakby ta panika wokół zwłaszcza ich własnych elektrowni jądrowych, przede wszystkim czarnobylskiej, jakby no, no, ta moralna panika, którą są w stanie wywołać na Zachodzie, jest też jakby im w pewnym sensie na rękę, więc niestety no jakby tu obie strony trochę starają się podkręcać tą panikę, a, a wydaje mi się, że akurat zagrożenie, jeżeli chodzi o elektrownie jądrowe, to nie jest to, co jest najistotniejsze w tym konflikcie w tej chwili.
No właśnie, ty mówiłeś o tym, że Rosjanie zajmują strategiczną infrastrukturę po to, żeby ewentualnie ten prąd po prostu odłączyć, tak? I w jakiś sposób szantażować i też uprzykrzyć, rozumiem, życie ludności cywilnej.
Tak, to nie, nie do końca też jakby mamy dane dotyczące tego, jak to w tej chwili wygląda. Wiemy, że na przykład no jakby Kijów dalej ma stałe dostawy energii elektrycznej, to znaczy funkcjonuje tam transport publiczny. Z tego, co, co słyszałem, tylko w Mariupolu w tej chwili nie ma prądu już od dłuższego czasu. No i teraz tu jest jakby dość istotny element tego, że odcinanie dopływu energii elektrycznej cywilom to jest naprawdę coś, co jest właściwie poza granicą pewnego wojennego nawet tabu. Oczywiście jesteśmy przyzwyczajeni do tego, nie wiem, mamy obrazki w głowie z Powstania Warszawskiego, gdzie toczyły się walki o elektrownię na, na Powiślu i, i, i wydaje nam się, że jakby to jest no tak pierwsza rzecz, którą właściwie należałoby zrobić, jeżeli się jest napastnikiem, no to jakoś, nie wiem, odciąć dopływ energii elektrycznej, ale generalnie w większości...
To jest przepis na katastrofę humanitarną.
Tak, to jest przepis na katastrofę humanitarną i tak naprawdę w większości konfliktów współczesnych to nie ma miejsca, przynajmniej nie, nie na taką masową skalę. Nawet w Syrii w czasie trwania działań wojennych działały elektrownie, działały, nie wiem, właśnie sieci komórkowe. Także to są pewne rzeczy, których się po prostu nie robi, dlatego że, że to jest jakby jednoznaczne z wydaniem wyroku na na przykład, nie wiem, na pacjentów szpitali. No to jest bardzo jakby cios poniżej pasa zupełnie. Więc jeżeli Rosjanie to rzeczywiście robią w niektórych miastach i planują to zrobić na większą skalę na Ukrainie, no to jest to jakby coś, co rzeczywiście dopisuje się do listy zbrodni wojennych w tym momencie.
A czy taką elektrownię jak Zaporoże można po prostu wyłączyć? To znaczy, jak wygląda ten proces? Rozumiem, że to nie działa tak jak włącznik prądu i wyłącznik.
Nie, nie, znaczy to oczywiście nie da się tego zrobić tak z, natychmiast. Ukraińcy, wiedząc jakby, no, że przemysł z powodu wojny nie będzie funkcjonował, wyłączyli dwa z sześciu reaktorów jeszcze w lutym, na koniec lutego. Jeden, ten najbliższy budynku, który, który się palił, został wyłączony również, z tego co wiem już teraz, ale jakby no to jest proces, który trwa dłuższy czas. Na razie, z tego co rozumiem, działają trzy reaktory i, i tak czy inaczej to jest bardzo duży odsetek energii, która jest dostarczana na Ukrainie. I znowu to jest bardzo istotne, to jest taki jakby element tego, w jaki sposób wielkoskalowa energetyka jądrowa się wpisuje tutaj w, w te konflikty, to jest to, że wystarczy zająć jedną taką elektrownię jak Zaporoże, która kiedy pracuje z pełną mocą, to ma moc pięć przecinek sześć gigawata, to jest ogromne, to jest tak, nie wiem, ponad półtora Bełchatowa. I to jakby od razu daje Rosjanom kontrolę nad dużą częścią systemu energetycznego Ukrainy.
Także no jakby to, to, w tym sensie to jest poważna sprawa i, i jakby to jest właśnie ten wymiar broni energetycznej, o którym możemy tutaj mówić.
No właśnie, ale ta broń energetyczna, rozumiem, ma też taki szerszy wymiar, no bo mm, z jednej strony mamy tą skalę mikro, o której teraz rozmawialiśmy, czyli zajmowanie konkretnych obiektów infrastruktury energetycznej, a z drugiej strony mamy to, co się dzieje na przykład na rynku cen energii, zarówno w związku z ropą, czy, czy z cenami na stacjach benzynowych. Czy to się wpisuje w jakąś taką szerszą strategię Rosji i możliwość szantażu Zachodu? Bo mówi się o tym, że to zaraz Putin nam odetchnie, zakręci kurek z gazem, czy odetnie dostawy ropy. Czy to rzeczywiście, czy Rosja ma taką możliwość, o, w ten sposób?
Jakby przez wiele lat obawialiśmy się rosyjskiej broni energetycznej i wyobrażaliśmy sobie, że wyobrażaliśmy, w mediach funkcjonował jakby taki obrazek, jaki opisałeś, że, że Putin w pewnym momencie może zakręcić kurek z gazem i go po prostu nie będzie. Czyli skupialiśmy się cały czas na bezpieczeństwie dostaw, na jakby fizycznej możliwości pozyskiwania tych, tych węglowodorów, czyli przede wszystkim gazu, trochę ropy również. To, co widzimy teraz, pokazuje, że jednak naukowcy, którzy, którzy sugerowali, że użycie broni energetycznej w sektorze gazowym jest raczej trudne albo wręcz niemożliwe, wygląda na to, że mieli rację, dlatego że gaz dalej płynie, mimo tego, że wojna trwa. I tak naprawdę to nie sama obecność gazu w, w rurociągach jest największym problemem. Rzeczywiście ten wymiar ekonomiczny jest istotniejszy i to, co jest teraz najbardziej interesujące, to to, że Europa, która wcześniej obawiała się bardzo swojej zależności od Rosji, w tym sensie, że właśnie może dojść do takiej sytuacji, że nagle tego gazu nie będzie, szuka dróg do tego, żeby się od tego gazu jak najszybciej uwolnić, gazu i ropy, właściwie ropy nawet szybciej. Czyli mamy odwrócenie sytuacji. W tej chwili Europa próbuje użyć broni energetycznej przeciwko Rosji po to, żeby jakby sankcje ekonomiczne, które, które już są na miejscu, po to, żeby jeszcze je wzmocnić, dlatego że wiemy, że Federacja Rosyjska czerpie połowę, nawet w tej chwili przy tych cenach ponad połowę swojego budżetu ze sprzedaży węglowodorów. Także jeżeli rzeczywiście chcemy ich jakoś jak najszybciej doprowadzić do tego, żeby w budżecie Putina świeciły pustki, no to musimy przestać kupować gaz i, i ropę. To oczywiście nie jest takie łatwe i tak jak mówię, gaz dalej płynie, ropa rurociągami, ropociągami dalej płynie. Jedyne, co widzimy tak naprawdę w ostatnich dniach, to jest to, że nikt rzeczywiście nie chce kupować rosyjskiej ropy, tej sprzedawanej i transportowanej morzem, czyli tej, która jest sprzedawana na otwartym rynku spotowym, bo to, co jest sprzedawane przez ropociągi, jest jakby podlega kontraktom długoterminowym i to po prostu dalej sobie płynie tak, jak płynęło.
Ale to mm, łatwiej byłoby Zachodowi podjąć tą decyzję, która jest oczywiście w dużej mierze polityczna, jakby odcięcia się planowego od węglowodorów z Rosji, czy łatwiej byłoby Rosji zaszantażować Zachód właśnie w ten sposób, że okej, to my w takim razie wam zrobimy e, ceny na stacjach benzynowych, czy ceny za ogrzewanie, takich, których jeszcze nie widzieliście?
Że Rosja nie ma w takiej możliwości, jakby już, i tak już kontrolowała ceny w tym sensie, że obniżenie eksportu gazu w zeszłym roku do Europy było jednym z czynników, który wpłynął na wzrost cen gazu i, co za tym idzie, w ogóle cen energii przede wszystkim elektrycznej w całej Europie, ale broń energetyczna w takim ujęciu, jak myśmy ją rozumieli, czyli, czyli właśnie jakby to jedno nagłe odcięcie dostaw, to jest coś, co można zrobić tylko raz i coś, co rzeczywiście jest jakby taką opcją atomową w sektorze energetycznym. To znaczy ja nie, nie wyobrażam sobie, żeby to miało nastąpić w innym scenariuszu niż taki, kiedy nagle po prostu Rosja i NATO są w stanie otwartej wojny. W tej chwili Rosjanie potrzebują eksportu tej energii, potrzebują tych pieniędzy i starają się przede wszystkim cały czas utrzymywać pozory tego, że nic się nie dzieje. To znaczy, że jest jakaś operacja specjalna na Ukrainie, ale proszę bardzo, my dalej tutaj dostarczamy i gaz, i, i ropę, i wszystko jest w porządku, a wy powinniście kupować i nie wygłupiajcie się i nie, nie bądźcie, nie popadajcie w histerię. Natomiast w tej chwili jakby no, te argumenty przestały działać w Europie, to znaczy Europejczycy wszyscy właściwie, mówimy też o, o, o tych mieszkających zdecydowanie dalej od Rosji, czyli nawet nie wiem, Włochach, Francuzach, Hiszpanach, rozumieją, że, że energię z Rosji trzeba traktować w kategoriach bezpieczeństwa i trzeba szukać możliwie szybko jakichś zamienników. Tylko tu pojawia się problem. Rosja jest największym dostawcą gazu dla Europy, jest największym dostawcą ropy, jest też bardzo dużym dostawcą węgla, a oprócz tego jeszcze w sektorze jądrowym Rosja też jakby jest dużym graczem, głównie poza Europą, ale w Europie to też jest dość istotne. To jakby warto pamiętać, że jesteśmy uzależnieni od Rosji w kilku sektorach i pozbycie się tego uzależnienia nie będzie łatwe. Jakby w każdym z nich będzie wymagało innych kroków i zastępowalność rosyjskich surowców jest różna, zależnie od tego właśnie, o jakim sektorze mówimy.
A czy sama energetyka, czy raczej właśnie ta rywalizacja na polu energetycznym w jakiś sposób tłumaczy nam to, co się dzieje obecnie w Ukrainie i tę wojnę, to znaczy jakby wzajemne też zależności tych dwóch państw?
Te państwa różni wszystko, A znaczy oczywiście poza tym, że w pewnym sensie są bliskie kulturowo, że mają jakby dużą wspólnotę historyczną i tak dalej, ale to dlaczego Ukraina jest Ukrainą i dlaczego Ukraina od dwudziestu niemal lat stopniowo, ale stale jednak się demokratyzuje, a Rosja idzie w odwrotnym kierunku, to znaczy zmierza do państwa coraz bardziej autorytarnego, w pewnym sensie można wyjaśnić właśnie tym, jaką rolę odgrywa energia w ich gospodarkach. Ukraina jest państwem normalnym w tym sensie, że nie ma żadnej jakby takiej, no, nie jest w stanie zrywać darmowych owoców ze swojej bazy surowcowej. Owszem, wcześniej była w stanie otrzymywać pewnego rodzaju jakby takie darmowe niemal fundusze za transfer rosyjskiego gazu i to stworzyło...
No bo, bo Ukraina była głównie tym krajem tranzytowym przez lata właśnie.
Tak, tak, była krajem tranzytowym i pieniądze, które otrzymywała z tego tranzytu, no, część, duża część trafiała do, do pewnej wąskiej jednak klasy oligarchów, ale ta klasa była na tyle wąska, że nie była w stanie jakby trząść całą ukraińską polityką. Rządy na Ukrainie po to, żeby kierować państwem, potrzebują, muszą opodatkować swoją, swoich obywateli, a państwa, które są zależne od podatków, jakby siłą rzeczy stają się też zależne właśnie od tego, od głosu obywateli i w naturalny sposób dążą do, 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 do demokratyczności. Natomiast Rosja jest czymś, co nazywamy petropaństwem, to znaczy, tak jak mówiłem, ponad połowa budżetu Federacji Rosyjskiej jest pozyskiwana ze sprzedaży węglowodorów, podczas kiedy w sektorze ropy i gazu pracuje jedynie około procenta populacji. Licząc to zarówno oligarchów, jak i tych ludzi, którzy pracują na platformach wiertniczych, czy na, nie wiem, obsługują gazociągi, czy są nawet ochroniarzami w rafineriach. W pewnym sensie z punktu widzenia rosyjskiego państwa sto czterdzieści milionów ludzi nie ma znaczenia. Znaczy sto czterdzieści milionów ludzi to są obywatele, którym oczywiście no, trzeba ich jakoś tam coś z nimi robić, żeby, żeby się nie gniewali za bardzo, ale oni nie są istotni dla funkcjonowania państwa. To jest oczywiście no, jakby trochę przerysowane, ale po to, żeby pokazać, jak różne są właśnie te dwa kraje i jak bardzo niestrawny dla, z punktu widzenia Władimira Putina i jego reżimu jest system polityczny, który tworzył się od wielu lat na Ukrainie.
Tak, no wydaje mi się, że ta kwestia społeczeństwa ona jest zupełnie inaczej pojmowana, no bo w Rosji po prostu społeczeństwo nie jest podmiotem czegokolwiek, ono jest tylko przedmiotem, które jest jakimś narzędziem do osiągania danych celów, które trzeba albo zmanipulować, albo omotać, albo steroryzować.
Tak, dokładnie. Wiem, że to brzmi jakby, nie, nie chciałbym tutaj stereotypizować za bardzo, ale, ale no jakby to jest to, w jaki sposób działa ekonomia polityczna w tych dwóch krajach. Po prostu w Rosji od końca Związku Radzieckiego widzimy to, że na przykład, nie wiem, zwijają się pewne usługi państwa wobec obywateli, że jakość służby zdrowia czy szkolnictwa się po prostu pogarsza, dlatego właśnie, że jakby no, zapewnianie jakości życia obywatelom nie jest tak istotne z punktu widzenia państwa, a oligarchowie, jakby ta klasa wyższa, jest w stanie wszystkie te usługi uzyskać w Europie Zachodniej czy w Ameryce. Jeżeli ktoś chce posłać dziecko do dobrej szkoły, to może zrobić to w Londynie. Jeżeli chce wysłać go na uniwersytet, to może zrobić to na Harvardzie. Jeżeli chce się leczyć, to może albo do Szwajcarii. Więc po co utrzymywać jakby taki system w kraju? No to jakby tworzy bardzo, bardzo, bardzo chory system.
No tak, ale dlatego podatki są niskie, jak powiedzą co niektórzy, również w, w, niestety w naszej, w naszej debacie. Na koniec chciałem cię zapytać, Kacper, o jedną rzecz, czyli tą informację dotyczącą porozumienia pomiędzy Międzynarodową Agencją Energii Atomowej a Iranem, no bo dzisiaj bodajże widziałem na jednej ze stacji benzynowych cenę paliwa sześć pięćdziesiąt. To oczywist-, w oczywisty sposób wpływa bardzo na wszystkich z nas i też na, na inne społeczeństwa. Czy możliwość i porozumienie z Iranem w tej kwestii w jakiś sposób mogłoby zaradzić tym i obniżyć po prostu ceny paliwa? No bo powiedzmy tutaj, że chodziłoby tutaj o porozumienie się z Iranem, na którym dotych, na który dotychczas nałożone są bardzo surowe sankcje dotyczące między innymi eksportu ropy naftowej i rozumiem, że to jest taki pierwszy krok do zastąpienia tej podaży rosyjskiej właśnie tym surowcem pochodzącym z Iranu.
Tak, znaczy trzeba mieć nadzieję. Na pewno w ciągu kilku miesięcy ta sytuacja się ustabilizuje, natomiast Iran nie jest w stanie niestety wskoczyć na miejsce Rosji jakby w ciągu najbliższych dni czy tygodni, dlatego że, że jego infrastruktura eksportowa no po prostu nie jest w stanie podołać czemuś takiemu, bo ona była po prostu nieużywana albo, albo nawet nie istnieje. Arabia Saudyjska, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Norwegia, Brazylia to są kraje, które będą się starały pewnie zapełniać jakoś dziurę po rosyjskiej ropie, ale nie są w stanie też tego zrobić w, w krótkim terminie. Zresztą no nie wiem, czy to będzie pocieszające, ale, ale tutaj w Norwegii, mimo tego, że, że to jest kraj, który posiada własne złoża ropy, jakby ma teoretycznie blisko, no ceny benzyny na stacjach benzynowych wzrosły o siedemdziesiąt procent w ciągu ostatniego, ostatnich kilku miesięcy. Także to tak, to boli. No ale cóż,
No tak, i do tego mamy inflację i też ceny energii czy ceny nośników i węglowodorów wpływają jeszcze bardziej na wzrost cen pozostałych produktów.
Tak, no jakby to jest połączenie bardzo wielu różnych czynników, które zbiegły się ze sobą. Naprawdę to jest coś, co, co po angielsku nazywa się perfect storm, czyli rzeczywiście coś, czego nie byliśmy w stanie wcześniej przewidzieć, że jakby naraz i ceny gazu, i dodatkowo jeszcze pewne, przynajmniej tutaj na przykład w Norwegii, czynniki pogodowe, plus ceny uprawnień do emisji, plus w ogóle sytuacja na rynkach globalnych, energetycznych doprowadziły do tego, że rzeczywiście mamy strasznie wysokie ceny ropy i w ogóle energii i one będą wysokie przez jeszcze jakiś czas. Niestety musimy się na to przygotować.
Ale rozumiem, że ta potencjalna umowa z Iranem, na który wcześniej został, na którym ciążą te sankcje nałożone za to, że Iran miał pracować nad produkcją własnej bomby atomowej, no to w zamian za to, że on w jakiś sposób z niej zrezygnuje i tam również zostaną dopuszczeni odpowiedni inspektorzy, którzy rzeczywiście będą mogli sprawdzić, czy Iran porzucił tę pracę, no to to jest kwestia nie tak jak mówiłeś, dni, tygodni, ale raczej kilku miesięcy lub jeszcze więcej, tak?
No tak, niestety, dlatego że to, to wymaga rozbudowy i uruchomienia całej infrastruktury, a nie tylko jakby takiego zielonego światła, że oto proszę bardzo, już tam czekają tankowce gotowe i tylko na, na sygnał, żeby wypłynąć na, nie wiem, na morze. I tak samo będzie z gazem. To znaczy, na przykład Stany Zjednoczone byłyby w stanie bardzo szybko podnieść produkcję gazu i nawet może częściowo zastąpić gaz rosyjski, ale nie mają terminali do, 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 do upłynniania tego gazu po to, żeby go transportować drogą morską i, i nie będą miały tego przez jeszcze najbliższy prawdopodobnie no, rok, dwa, trzy. Także to nie będzie łatwy proces, nie będzie to trwało szybko.
Będziemy na pewno ten proces obserwować. Tymczasem pamiętajcie Państwo, żeby nie ulegać panice, weryfikować informacje ze sprawdzonych źródeł, tak jak dzisiaj o tym mówiliśmy, i też zdawać sobie sprawę z tego, że każda ze stron oczekuje, że będziemy zachowywać się w taki, a nie inny sposób i tutaj warto każdą z tych informacji dzielić na cztery. Bardzo Ci dziękuję, Kacper.
Dzięki i do usłyszenia.
Do usłyszenia. Dziękuję Wam że również, że byliście dzisiaj z nami. To jest specjalna edycja naszego podcastu. Bardzo, bardzo możliwe, że będziemy robić takich odcinków właśnie więcej. Dajcie znać nam w komentarzach czy w wiadomościach, jak tego typu krótsze, jednotematyczne odcinki Wam się podobają. Na dziś bardzo dziękuję i do zobaczenia już wkrótce.